Witamy w laboratorium Pani Domu. Dzisiaj chciałam przedstawić produkt do czyszczenia fug D-LUX FUGA. Jest to produkt firmowy dostępny tylko i wyłącznie w naszym sklepie. Dla tych pań, które jeszcze nie znają, pokażę dzisiaj krok po kroku, jak ten produkt używać. Przed przystąpieniem do działania dobrze otworzyć okno. Akurat mam taką możliwość, że znajduję się w pomieszczeniu, w którym okno jest. Jeżeli tego okna nie ma, wystarczy otworzyć drzwi, ewentualnie włączyć wentylację. Ja teraz przystępuję do działania. I muszę zmoczyć fugę. Możecie to zrobić po prostu w najprostszy sposób mopem. Jeżeli nie, może to być gąbka, cokolwiek. Po prostu chodzi o to, żeby fuga była mokra. Fuga jest mokra, więc przystępuję do działania. I teraz ważna rzecz. Jeżeli na przykład nie jesteście pewne, czy produkt może być używany na Waszej fudze, na przykład ze względu na płytki, to ja radzę zrobić test w niewidocznym miejscu, gdzieś najlepiej z boku, na niewielkiej naprawdę powierzchni i wtedy macie pewność. Ponieważ ja mam pewność, że ten produkt na pewno nic nie zrobi, nie zadziała niekorzystnie na moich fugach ani na płytkach, robię to tutaj po prostu na środku. I teraz tak, precyzyjnie staramy się nalać płyn do fugi, ponieważ ja tutaj mam bardzo wąską tą fugę. Muszę to zrobić precyzyjnie. I jeżeli zdarzy się sytuacja, że u Was w domu są też tak wąskie fugi, można to na przykład zrobić strzykawką. Nasze klientki już na to właśnie wpadły i używają strzykawek. Ja teraz powiem o kilku ważnych rzeczach. Mamy teraz od 30 do 50 sekund i ten płyn nie powinien znajdować się na fudze właśnie dłużej niż ten czas. I zawsze robimy to partiami, ponieważ jest to środek silnie działający, więc jeżeli byśmy to zrobili na większej ilości podłogi, po prostu nie zdążymy tego produktu zebrać. Więc ja to robię na kawałku, ale Wy robicie dosłownie 1 na 1. Bardzo ważna rzecz, robimy to zawsze w rękawiczkach. Staramy się, żeby produkt nie miał styczności z naszą skórą. Najlepiej zakrytym ochronnym obuwiem, nie robimy tego w klapkach ani w kapciach. Po prostu chodzi o to, żeby produkt się nie miał styczności z naszą skórą. Jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, należy po prostu to miejsce dobrze spłukać wodą. Teraz tak, jeśli macie bardzo mocno zabrudzone fugi, używacie bezpośrednio tego koncentratu z butelki. Jeżeli wasze fugi nie są aż tak bardzo intensywnie, że tak powiem, zabrudzone, produkt można rozcieńczyć w proporcji 1 do 1 z wodą. U nas mija te 30 do 50 sekund, więc ja tutaj mam już przygotowaną gąbkę i nadmiar tego produktu zbieram gąbką. Widzicie, środek zadziałał, mimo tego, że tutaj ciężko tak naprawdę dostrzec, bo i fuga jest ciemna i podłoga jest czarna, ale widać działanie produktu, widać doskonale, proszę bardzo. I teraz następna bardzo ważna rzecz, podłogę należy doskonale dobrze umyć. A już mówię dlaczego. Chodzi o to, żeby nadmiar produktu został zebrany, żeby nie było sytuacji, że niechcący po prostu wejdziemy w to, bo jeżeli będzie sytuacja, że to wejdziemy i na przykład zaczniemy to roznosić po mieszkaniu, mogą zrobić się odbarwienia, ale niestety takie odbarwienia będą najbardziej widoczne na wykładzinie czy dywanie, tak? Więc ja to staram się dobrze umyć. Nie zaszkodzi nawet umyć dwukrotnie.
I teraz tak, jeżeli miałabym powiedzieć jeszcze kilka słów o tym produkcie, to przechowujemy ten produkt zawsze w oryginalnym opakowaniu, czyli w tej butelce, z dala od dzieci. I jeżeli produkt jest używany zgodnie z instrukcją, on nie wpływa na jakość ani na żywotność fug, a tym bardziej na bezpieczeństwo domowników. Te panie, które znają, które u nas zakupiły, już wiedzą o doskonałym działaniu tego produktu. Te, które jeszcze nie miały okazji, ja zachęcam do spróbowania. Produkt jest naprawdę godny polecenia, godny uwagi, więc zapraszamy do składania zamówień.